W siedzibie Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze w Otrębusach w miniony weekend odbył się kiermasz wielkanocny. Wydarzenie wpisało się na stałe w przedświąteczny kalendarz i przyciąga zarówno nowe osoby, jak i stałych bywalców.
Dzisiaj tradycyjny nasz już dziesiąty weekend na ludowo, czyli jarmark wielkanocny, który no już od wielu, wielu lat, od jedenastu w sumie, bo mieliśmy rok przerwy w pandemii, odbywa się tutaj w siedzibie Zespołu Mazowsze w Karolinie. No i cóż, no zapraszamy twórców ludowych, zapraszamy y, osoby, które zajmują się produktami regionalnymi z całej Polski, żeby tutaj w czasie tych dwóch dni przyjechali i y, żebyśmy mogli skorzystać z ich y, przysmaków, ale też ozdób, y, palem. Można tutaj nabyć dużo wspaniałych rzeczy. Oczywiście mamy tutaj rękodzieło artystyczne, y, wystawiają się tutaj twórcy ludowi, czyli y, chińszczyzny raczej tutaj nie kupimy, ale produkty ręcznie wykonane przez tych, którzy tutaj je nam oferują. Więc są ym, oczywiście palmy, ozdoby wielkanocne, wielkanocne przysmaki. Można kupić y, wędliny, chleby, y, soki, zakwasy do żuru, różne inne y, produkty, y, ale też y, takie rękodzieło jak haftowane torby, y, jakieś serwetki, koszyczki wielkanocne y, i y, coś dla najmłodszych, czyli ręcznie robione zabawki, przytulanki. Jeśli chodzi o sprzedających, to rzeczywiście zawsze mamy tutaj pełne obłożenie. W tym roku zdecydowaliśmy się również na wystawienie stoisk na dworze, tutaj na naszym parkingu, bo oprócz tego oczywiście w całym budynku na dolnym i górnym foyer są wystawcy. No ale też przychodzi dużo osób, zarówno tutaj z okolicy, z Otrębu, z Pruszkowa, z Podkowy Leśnej, Grodziska, ale również przyjeżdżają z dalszych zakątków Polski.
Chciałam podpytać, czy już pani zwiedziła kiermasz?
Tak, ja, ja już tutaj co roku przyjeżdżam od wielu lat.
I jak się podoba y, w tym roku? Ciekawe rzeczy?
Ciekawe rzeczy. Ja zresztą zawsze wychodzę z czymś konkretnym dla przyjaciół, dla rodziny. Więc jest to taka super okazja, że można coś szczególnego, wyjątkowego kupić.
Jestem od, na tym kiermaszu od kilku lat już, z przerwą oczywiście covidową. Jestem zachwycona. Tak jak zawsze, tak jak zawsze jestem zachwycona. Przede wszystkim doceniam pracę ręczną, mrówczą, absolutnie bardzo pracochłonną.
Jestem zachwycona.
A co szczególnie pani uwagę przykuło dzisiaj? Czy udało się już wypatrzyć jakieś perełki?
Jeszcze nie przed chwilą przyszłam, ale na pewno będę chciała kupić e, pisanki, które zbieram od prawie trzydziestu lat.
Oczywiście lubimy takie lokalne podroby i na pewno są to lepsze jakościowo produkty niż te w Biedronce czy w Lidlu, które kupujemy na co dzień gdzieś tam w mieście większym, w Warszawie na przykład.
Szczerze powiedziawszy, tylko z ciekawości przyszliśmy przy okazji spaceru, a y, chyba magnesy <laughs> najważniejsze dla nas są. Nie, tak tylko z ciekawości zupełnie. Zobaczymy, co będzie.
A czego szukacie? Czy raczej jedzenie, czy ozdoby?
Jedno i drugie.
Jedno i drugie.
Dlatego, że lubimy ludowe, więc tak.
Na razie soki zakupiliśmy z pigwy.
Z pigwy, z czarnej porzeczki, tak.
Z czarnej porzeczki.
Proszę zdradzić, co przykuło pani uwagę.
Palmy, <laughs> zdecydowanie palmy, tak. A aczkolwiek też różnorodność wszystkiego, naprawdę. Także super inicjatywa, uważam.
A była pani już kiedyś na takim jarmarku tutaj?
Nie, tutaj nie, pierwszy raz. Pierwszy raz, dlatego jestem naprawdę pod wrażeniem.
A to z ciekawości zapytam, skąd się pani dowiedziała?
E, My przyjechaliśmy tutaj, przywieźliśmy dzieci z Łukowa, z zespołu ludowego, także jest nas e, e, tutaj troszkę, całym autokarem przyjechaliśmy. No i właśnie zaczęliśmy od jarmarku, a później będziemy zwiedzać całą siedzibę zespołu Mazowsze.
Jak ci się podoba tutaj?
No, fajnie jest bardzo.
E, Coś wypatrzyłeś ciekawego na stoiskach, co szczególnie zwróciło twoją uwagę?
Jakieś soki, nie wiem, oscypki.
A jakie zakupy dzisiaj pani poczyniła?
E, dzisiaj? A proszę bardzo, proszę bardzo.
Czyli w klimacie wielkanocnym.
W klimacie wielkanocnym mam wnuczkę, więc będzie mały króliczek różowy, proszę bardzo. No i jeszcze tak na stół coś. Królik, który szuka marchewek.
Jarmark cieszy się co roku dużym zainteresowaniem odwiedzających. Dzięki temu, że większość stoisk znajdowała się wewnątrz budynku, wydarzeniu nie przeszkodziła kapryśna wiosenna pogoda.